Jedną z polecanych przeze mnie aktywności, szczególnie dla pacjentów po zabiegach operacyjnych, to jest tak zwany nordic walking, czyli popularnie u nas mówiąc chodzenie z kijkami. Wielu pacjentach po operacji pyta mnie, kiedy będą mogli wrócić do normalnej aktywności fizycznej. Oczywiście wszystko zależy od tego, ile mamy lat. Operacje przechodzimy w młodszym wieku, jak na przykład wrodzone wady zastawki aortalnej i mamy do czynienia z pacjentami 20 czy 30-letnimi, to po krótkim okresie właściwie mogą wrócić do wszystkich aktywności fizycznych, jakie mieli. Ale jeżeli jesteśmy starsi, dotyczy to choroby wieńcowej albo zmian miażdżycowych, to wtedy jednak zalecamy aktywności bardziej umiarkowane. Jedną z tych aktywności jest tak zwany nordic walking, czyli chodzenie z kijkami. To aktywność, która pozwala na uruchomienie wszystkich mięśni, pozwala na uruchomienie mięśni nie tylko nóg, ale także mięśni rąk, kręgosłupa. Aktywność, która wymusza prawidłową postawę. Trzeba pamiętać o tym, że po zabiegu operacyjnym wielu chorych obawia się, wielu chorych jest zmartwionych, czy będą mieli bóle w klatce piersiowej. Po krótkim okresie, 6 tygodni, taka, a właściwie już wcześniej, szczególnie pod opieką rehabilitantów, można rozpocząć wcześniej aktywności. Zaczynamy od niewielkich dystansów, ale ten dystans, który ja zalecam po operacji, który należy osiągnąć, to jest te co najmniej 10 tysięcy kroków, czyli około 5-6 kilometrów dziennie. Może to być w różnych porach dnia, wtedy kiedy najlepiej się czujemy. Mamy szansę na to, że po krótkich treningach treningi będą coraz dłuższe. Ważne jest także, aby panowie nie wstydzili się chodzić z kijkami. Bardzo często żony mówią, że zmuszają panów do tego, żeby chodzić z kijkami. Panowie czasami się obawiają tego, mówią, no nie będę chodził z kijkami, bo czują się troszeczkę, jak gdyby byli już kalekami. Chodzenie z kijkami to nie oznaka kalectwa, ale oznaka tego, że jesteśmy zdrowi i jesteśmy zdolni do większych wysiłków. Bardzo dobrze jest znaleźć sobie partnera do takiej przebieżki, bo wtedy można porozmawiać o sprawach, o których nie ma się czasu rozmawiać w domu w czasie normalnej aktywności domowej i w czasie pracy. Kijki są doskonałym uzupełnieniem wycieczek górskich. Zdecydowanie, szczególnie osoby starsze, czują się wygodniej, dlatego że są bardziej stabilni, a podchodzenie pod górę znacznie jest łatwiejsze z kijkami niż bez kijków. Najważniejsze w każdej aktywności ruchowej jest systematyczność. Musimy to robić systematycznie. Nawet jeżeli jesteśmy w stanie przejść tylko 2000 metrów, to róbmy to, ale róbmy to codziennie.